Dzień dobry, witam was bardzo. Ja jestem K. Bo K i R, nie? Bo ja jestem K, czyli ten nowy. Co? Ja jestem K, ten nowy. I dzisiaj będę komentował Team X7. Nie chce mi się mówić, więc no. Zaczynajmy. Powiedzcie mi tylko jedno. Czy oni wzięli drona i zamontowali tam głośnik, żeby było niby słuchać, że to helikopter? Bo wiecie, że helikopter to wszystko jakby odsuwa od siebie, ten wiatr tak leci. A tutaj? Tutaj nic nie ma. Lub ja się mylę. Nie wiem. Ale w ogóle po co komuś jakaś ala ciężarówka? Różowa. Sorki, ale się spóźniliście, już było Halloween. A ty to różowa Elza. Jeszcze trochę do świąt. Guzik? I nagle piosenka. Co ten guzik miał Bluetooth? Flexing.
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym
Ale ja tak nie lubię tych ludzi, co są bogaczami. I mówią o tym, że się patrzy na nas ludzi, bo przyjeżdżam nowy manto i jak ty wyglądasz?
Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendall. Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama.
A co to ma być, nie wiem, diss na Natsu czy co? Czy co? Bo trochę nie rozumiem, że wszystko... Nie, to nie jest diss, bo wszystko Natsu ma i...
Dupa tralalala.
Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby. A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam
Wychodzę z toalety. No i...
tylko skiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Czaro to nie twoja liga NBA. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7
Ale co, ty nigdzie nie jesteś, tylko sobie na podwórku se... No. Nice.
Days. 7 dni, 7 fur, w każdej furze 7 miejsc. Team X to
Na razie to masz jedną furę.
wilki, znów widzę szpilki, za czarem oglądają nawet milfy się. Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki, wiesz, co będziemy robić razem cały dzień.
Jestem
Będziesz robił cały dzień, nie wiem, siedział przed komputerem.
Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki,
Nie, nie będę cię mówił jaką analizę, bo ty nie jesteś dziełem sztuki.
które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście
Flex swoją wanną z filmów.
wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki. Cała na czerwono La Casa de Papel i wszystko
Dlaczego cringe ogląda najlepszy film La Pape Papel?
się zgadza, bo cały team robi papier.
Już nie Team
O, jak widzę, to <laughs> podróba Marcina Dubiela.
XD, to Team X2. Gdzie ta cała wasza straszna agencja? Bo mamy wielką willę w domek
<laughs> Gorszy od agencji w tym Fortnite.
kart. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko
Tworzą Anglia albo Chiny, a Polska ściąga.
pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już następny.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to
Czym ty jesteś?
bad bitch, Patty w wielkiej willi? Studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli tego, jak się robi sos. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Team X, skarbie. Oni cisną dramę, Patty businesswoman, bitch please. Jestem trendsetterką, ty idziesz za tłumem.
Najstarszy w stadzie, Papa Smurf. Nie rusza mnie nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy,
Fajnie ogląda... Wiem, że... Dobrze, że oglądałeś Smurfy. Cieszymy się. Najstarszy i najmądrzejszy. Powinien być.
bo lubię bawić się. One mówią mi daddy, bo lubią bawić się. Poszło, granat, bo to wybucha mocno. Słucha tego baba, słucha nawet Siksa z
A jednak nie.
Tokio. Shio Rockstar, Team X to
A miałem... Ty nie papa Smurf, ty cringe Smurf. Ale słuchaj.
rodzina. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj!
Jeśli chcesz to przeżyć, to się z nami nie zaczynaj. Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak Landryna jedzie limuzyna, nie Eluwina.
<laughs> Ale Lubina jest lepsza od was. Cringe team.
To wielki finał, lecę po tym bicie jak dziewczyna Aladyna. Hej, ej, wiesz, że robimy to daily. 7 samochodów, tak jak Szybcy i Wściekli.
Nie ma, nawet nie oglądać Szybkich Wściekli, ty cringe'u. Nie. Nie. No uderz się mocno. No, nie, masz nie oglądać, bo jesteś cringe. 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 Proszę, błagam.
Mamy nowe torebki, w wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Wow, Leksiu nie Leksi,
Grub leci.
wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, ja. Wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko, ja. Wow, jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, ja. Wow, największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie, ja. Wow.
Poprzedni tym był lepszy.
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Teamu.
Dobra, zamknij się. Dobra. To była moja kooperacja. Dziękuję za obejrzenie. Bye.